O, już jest 8.
O, już wstaliście, bo my właśnie robiliśmy wam śniadanie.
O, ale super. Mniam mniam. Już zjedzone. 20 minut później. HMMMM, nudzi mi się. Mi też. Mam pomysł. Chodźmy się spotkać z naszym twórcą. Super pomysł. Mama, możemy się spotkać z naszym twórcą?
No okej, ale wróćcie szybko.
Jej. Ja zobaczę, gdzie to jest. 30 minut później. Okej, to powinno być tutaj. Jesteś pewny? No bo na internecie pisało, że tu pracują wszyscy youtuberzy z CountryBalls. No to chodźmy, bo tam jest otwarte od 9 do 15, a jest już 10. 30 minut później. O, już jesteśmy. Ej, zobacz, jeden, tu są też inni youtuberzy. Ej, a tam jest jakiś ochroniarz? Nie martw się, damy radę.
Kim wy jesteście?
Chcielibyśmy się spotkać z naszym twórcą.
A co myślicie, że tu może se wchodzić kto chce? Tu mają dostęp tylko pracownicy.
Nie udało się. Pracownicy. Ano tak. Jeśli mają dostęp tam pracownicy, to przebierzmy się za pracownika. Czemu wcześniej na to nie wpadłem? 25 minut później. Zmieńmy też głos.
Taki powinien być dobry. Dzień dobry, jesteśmy nowymi pracownikami i musimy się spotkać z Countryballem Kubą. Dobrze, wchodźcie.
Udało się. Ale tu ciemno. Chodźmy dalej. O, co wy tu robicie? Chcielibyśmy się z tobą spotkać. A jak wy się tu dostaliście? Jej, nieważne. Tu właśnie trwa robienie piątego odcinka wakacji z CountryBalls. O, a możemy zobaczyć? Nie. O nie, tylko nie róbcie tych oczy. No dobra. 30 minut później. Dobra, a więc my już pójdziemy. 50 minut później. O, już jesteśmy. Ale fajnie było, zobaczyliśmy, jak się robi odcinki.